Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatni uczeń w nauczaniu zdalnym napisał mi takie zdanie. Daj mi znać, co o tym sądzisz. Let me know what do you think about it. Zdanie z gwiazdeczką, czyli źle. Uwaga! Czy tu jest pytajnik? Nie ma. Tu jest kropka. To jest zdanie twierdzące. Daj mi znać, co sądzisz na ten temat. Kropka. Skoro nie ma pytajnika, to nie ma pytania, a jak nie ma pytania, to nie ma inwersji. A tu jest inwersja. What do you think? Także jakby było zwykłe pytanie, co sądzisz na ten temat, no to owszem, jest inwersja. What do you think? Mamy inwersję, czyli operator przed osobą. What do you think about it? Czyli w tym zdaniu nie wolno zrobić inwersji, nie może być tego operatora. To jest tak zwane pytanie pośrednie. Robiliśmy o tym filmik, link Wam wrzucę pod koniec. Więc robicie tak jakby twierdzenie let me know, daj mi znać, dosłownie pozwól mi wiedzieć, co, i robicie twierdzenie. Czyli jest słówko pytające co, ale reszta w twierdzeniu. Co ty sądzisz? You think about it. Bez inwersji, bez operatora do you. What you think about it. Dzięki. Uważajcie na tego typu zdania.